Bardzo serdecznie witamy. Jest nam bardzo miło, że Państwo tak licznie nas odwiedzili i zapraszamy na przedstawienie. Spotykamy się dzisiaj z okazji Święta Polski, Dnia Niepodległości. Zapraszamy zatem na przedszkolną lekcję historii i patriotyzmu, a rozpocznie ją Leon i Oliwia.
W historii Polski tak się składa, że był ponad, że kiedyś ponad wiek niewoli, jedenastego listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił.
I wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał Dniem Niepodległości.
Ale cofnijmy się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to wszystko było, co się wtedy wydarzyło. Opowie nam o tym Maja i Zuzia.
Trzy państwa się zebrały. Kraj nasz podzieliły, niezależnej Polsce rządy narzuciły. Austria, Prusy i Rosjani Polskę z mapy wymazały. Zabrali nam ziemię i krzyczą, Polski nie ma.
O tym opowie nam Miron. Troszkę za siebie i troszkę w zastępstwie Kai.
Wielkie trzy mocarstwa w końcu się skłóciły i walkę zawziętą ze sobą stoczyły. Wtedy pierwsza brygada y, się wtedy zrodziła i ojczyznę utraconą się wtedy z honorem walczyła.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to Ofiarny stos, Legiony to żołnierska nuta, Legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. O ile szkół, ile cierpienia, o ile krwi, wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, doda nam sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
Zapraszam Natalkę.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć, wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku następuje koniec zaboru obcego. Co to znaczy? Opowie nam Mateusz i Natalka.
Znów na mapie świata polskie państwo gości. Nikt nam nie odbierze już niepodległości. Czcimy pamięć tamtych dni, pokłon im składamy i w hołdzie wolności hymn polski śpiewamy. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
O fladze opowie nam Antek.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze jest biel i czerwień.
Czerwień to miłość, biel serce czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
Dumny orzeł biały ściany nam ozdabia, dumne polskie dziecko światu opowiada.
Twój orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Gdzie ta ziemia? Czym twa ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
I jeszcze zaproszę Lenę i
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty ro... Mów, że z tego łanu żyta, żeś tych łąk, co pachną miodem.
Mhm.